Siemka, jest piątek, godzina siódma dwadzieścia trzy. Lecimy. Na pokładzie białego nieoznakowanego Daci co?
Docker.
Docker, Docker. Jak widzicie, jesteśmy na C P N-ie. Jem jedzenie. Dolewamy wiatru do kół i ciśniemy. Pierwszy pit stop, żeby kości rozprostować. Piotr był w Toj-Toju. Jak było? Są kafelki ładnie położone?
Ładnie.
Ładnie. Także mamy chwilę pauzy, wbijamy nawigację. Dokładny adres, gdzie jedziemy. Pozdrawiamy Maktomka. I tatę Maktomka, i mamę Maktomka. Wszystko hula. Vanquish osiemset. Jeszcze godzinka. Tu są robaki na ryby. Żywe. Oj. Bam, zrobimy robaczki. Witamy w Bydgoszczy. Na ulicy, nie wiem jakiej. Kierunek Toruń, Szczecin, Poznań, Konin. Jesteśmy gdzieś koło Bydgoszczy. Idę zapytać, czy to jest otwarte i czy są schabowe. Bo zgłodnieliśmy. Mam nadzieję, że jest otwarte. Karczma Grzybek. Pipa. Chyba nieczynne. Raczej chyba tak. Małpki są, jedzenia nie ma. Nie trzeba jechać do dżungli, żeby znaleźć stado małp.
Zjedź w prawo. <laughs> To je Ełek, kurwa.
Kurczę mole. Kurczę mole, wąso. Jestem tak głodny, jestem zły i głodny.
Zjedź z ronda.
Zjechaliśmy, chcemy zupę. Wąso już poczeka, my chcemy zupę, to tu. Za tymi drzwiami będzie jedzenie. Dobry. Taki kociołek w takim klimacie. I za chwilę idziemy gdzieś tu. Nad jezioro. Ale to wygląda jak smakuje, panie. Ale panie. Mm-hmm. Jesteśmy na miejscu. Piotr się przebiera, idzie do wody. Sprzęt wędkarski jest. Najpierw przyjemność, później trochę pracy i później znowu przyjemność. A ja pójdę chyba na wykopki, gdzieś tam do wody. A najpierw trzeba odpocząć po podróży.
Bo żeśmy jechali za daleko, za długo trochę. Mamy kontakt z bazą, Piotr?
A podładować?
No są pełne. Piotr idzie na ryby, a ja idę na wykopki.
Ty nie na wykopki nie.
Telefony. No, chyba pójdę. Telefony mamy wyładowane, także rozciągamy bęben i będzie kontakt z bazą. Halo, halo Mietku, halo, halo Władku.
Halo, halo.
Sły- słychać.
Halo, halo?
Tak, słychać. Także do zobaczyska później. Czyli nie ma opcji na kolację, żeby coś złapać. Na razie odpoczywasz.
Szanse zawsze są, tylko wiesz, marne, nie? Bo to chuj wie, nie wiem, co to jest za jezioro, wiesz, to pierwszy raz jestem, nie?
Dobra. Tak to wygląda. Ja idę do sklepu i idę nad wodę. Jest i on. Sprzęcik jest. Pozwolenie jest? Jest, ser. <laughs> Dobra.
Było branie.
Było branie? Super. Masz Pepsi? Zimną?
Weź postaw to w tę kieszonkę.
Dobra. I czekamy na branie.
Jest na gruncie.
Na gruncie tutaj jedna.
To masz, widzisz bombę taką tutaj.
A, sprężyna, dobra, wiem o co kama.
Jak ona pójdzie do góry, to znaczy, że branie.
Kiedyś na leszcza chodziłem na nocki.
A to jest na robala.
Ty jest taki głęboko tu jest.
A kurwa, to jest głębia jak chuj.
Dobra. Czekamy na branie leszcza może.
Nie? Nie,
Jak nie będzie leszcza, to kiełbasy mamy na kolację. Jeszcze prowadzi powoli spławik, ale niech go dziabnie.
to małe gówna są, kurwa, wiesz, a ja mam duże haczyki.
Mhm.
Haczyki zmienić troszkę. A ja nie chcę małej gówna.
Tam coś, coś tam pływa.
Ja on sobie pływa.
O, teraz pykło. Tak pyka, nie? Próbuję sobie robaczka kaszubskiego. Z takich liści się kiedyś strzelało. Ja zobaczę, czy jeszcze umie strzelać. Czekaj, Piotr. Ja sobie to postawię. To się brało tak. Tak. I to się bijało, gdzie? Bo to daleko powinno lecieć.
Takie kurwa małe.
Taki. Czekaj.
Dychę może ma.
To jest co?
Aha.
Płoć.
O,
Płoć wędrowna czy taka rasowa? Płoć wędrowna.
nie wiem, czy ja się uda się nie żyć.
Dobra. Płynie. Piotr się przeniósł na inną kładkę, a ja łatwię opał na ognisko. A tu jest tego sporo. Będzie kiełbaska pieczona. Kiedyś nie było wody w kranie, to się cisnęło do rzeki albo do jeziora. Ja też tak robię. Żeby mieć czym się umyć i do kibelka woda się przyda. Piotr jest na drugim pomoście. Zaraz zapytamy. Jastrząb do gniazda, jastrząb do gniazda. Masz branie?
A, mam branie pod chuj chyba.
Słyszeliście. Ale już tam jakieś wpadały, dwie płotki czy trzy, tylko za małe. Idę po wodę. Będzie czerpany. Tu, tu, tu.
Tam przy płocie była parcela gałęzi, gdzie ja byłem przedtem, ale już były cieniutkie, teraz szukam grubszych.
Chodź tutaj do mnie.
Tam jest Piotr. A ja mam takie drzewo. Takie mega wypasione. Do ognia z nim. Taki konar. Chwila przerwy. No jest git. Spociłem się jak myśl. Ale to jest klimat, co?
No weź sobie moje klapki tu, kurwa, nogi.
I zaraz sobie klapnę tu, nawet mogę wejść do wody, mam takie buty ładne. Ale to jest klimat. Słuchajcie, jest tak. Tam dwa kije. Tu chyba ze trzy. Tu dwie bambuły stoją. Piotr jest przygotowany jak... O, blacha poszła. Obrotówka poszła. A tutaj się rzucają duże ryby. Na dziś wędkowania wystarczy. Huh. Palę ognisko. Kiełbaski. I będzie posiadówa. Gasimy światło za chwilę. Pijemy kawę, pijemy coś.
Ale wiesz, o co chodzi?
No.
Bo ja chcę tu grzejnik włączyć, a nie chcę, żeby tu świat do światła szły muchy i komary.
No. Dobra. To mów, co mam robić. Jak to, jak to się leje?
O, kurwa, zobacz, pa. Elegancko.
Mistrzostwo świata.
Kurwa, normalnie, kurwa, oj tentaj, kurwa.
<laughs> Orient. No i masz kawusie na, na, na Mazurach.
No kurwa.
Mamy tutaj opał.
Jeszcze pójdę.
I z jednego, albo natniemy zaraz, pójdziemy do dżungli z maczetą. Będzie się działo. Więc za chwilę gasimy światło, odpalamy się, jak będzie ogień. Taka sytuacja. Już ogień opanowany. Jest klawo.
Jest sobota rano. Kaszanka, kiełbasa, kiełbasa, kaszanka. Będzie pasza. Piotr jest na rybach. A ja tutaj kuchczę. Mamy do tego chleb i mamy do tego jeszcze dwie bułki. Dwa bułki. Tak to wygląda. Jedziemy na wykopki.
No kurwa, tu jest coś takiego chcę zrobić, nie?
Jest niedziela. Jedziemy pochodzić po plaży w Wąsoszu. Tam idziemy. Pan tata <laughs> nas oprowadza.
Mi się bawi.
Super, dziękujemy. I tu
Dziękujemy bardzo. I gitarka.
I gitarka. Idziemy szukać. Tutaj, Andrzeju, tu będzie dwa złote. Chodź zobaczysz. I to płytko. Tu będzie dwójka. Musi być dwa złote. Kopniemy. Zaraz się pojawi.
Jeżeli nie wyszło.
Już jest płytko, już jest płytko. Gdzie jest ta dwójka?
Jeszcze cię.
Siedzi, siedzi. Ale
No kapsela.
kapsel? Czekajcie, tą dwójkę wyciągniemy. Pinpointera nie ma, wiesz?
Siedzi.
Siedzi w ziemi cały czas, dlatego to będzie pewny sygnał. I to trzeba dziabnąć. O jest, patrz. Proszę bardzo, na browara. Pierwszy sygnał do Andrzeja. <laughs> Już jest git. dwieście groszy. Tego będzie więcej tutaj. Patrzymy. To może być wszystko, nie? I teraz zobaczymy, czy jest wykopane. Jezioro, nie wiem nazwy, ale Wąsosz. Jesteśmy w Wąsoszu. Mi się wydaje, że Dario tu chyba kiedyś grasował. Pozdro. Zawleczka. Jak złoto się świeci. Piękny sygnał.
No to będzie.
Ale ten, ta pałka prawdy jest zajebista, nie? Bo to pokazuje wszystko.
No jest tak. Ja, ja mówię ci, że ja tych wykrywaczy oglądam.
Pokopane, pozwiedzane. Jeszcze tu wrócimy. Było zajebiście. I wracamy w kierunku Trójmiasta za chwilkę. Jeszcze tylko obiadzik szybki. Pozdrawiamy Kujawsko-Pomorskiego.
Pozamykane. Pozamykane. Klucze są. I zamykamy hacjendę. Do następnego razu.